Cześć wszystkim, witam Was gorąco w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na filmik z kosmetycznymi ulubieńcami zimowymi. Także mam nadzieję, że i dziewczyny, i chłopacy znajdą coś dla siebie, bo ostatnio bombardujecie mi maila, więc myślę, że chcecie zrobić prezenty swoim dziewczynom, także dzisiaj idealny film dla Was, bo będą to naprawdę niesamowici ulubieńcy, których jestem pewna, że obojętnie jaka dziewczyna dostałaby którykolwiek z tych kosmetyków, to byłaby w niebo wzięta. Czas walentynek przed nami, więc oglądajmy film. Od razu Wam powiem, że w tym filmie znajdziecie y, kosmetyki, które dostałam częściowo na gwiazdkę, bo też się mnie pytałyście, co dostałam na gwiazdkę. Ja nie będę robić takiego osobnego filmiku, gdzie będę, gdzie będę pokazywać swoje prezenty, bo zawarłam je i w niekosmetycznych ulubieńcach, i dzisiaj właśnie kosmetyki pokazuję, także myślę, że tamten za mało by nie wnosił, bo to był taki pokaz, a dzisiaj troszeczkę o tych produktach opowiem, więc myślę, że ten film będzie dla Was bardziej wartościowy. No i zacznijmy. Jeżeli chodzi o pierwszy produkt, yy, powiem tutaj o podkładzie Make Up Forever H D. Yy, krótka historia, taka szybka. Słuchajcie, ja byłam u mojej kosmetyczki, która zakochana moimi brwiami zapytała się, co ja robię z nimi, jakiego produktu używam. No i powiedziałam jej, że używam farbki z Make Up Forever, bardzo, bardzo popularnej na YouTube. Yy, I ona zachwycona tym kosmetykiem i w sumie nie znam osoby, która nie byłaby zachwycona właśnie ym, tym produktem do brwi z tej firmy. Postanowiła, że przetestuje inne produkty jeszcze z Make Up Forever. No i właśnie ten podkład trafił w jej ręce i ona powiedziała: Alicja, jeżeli go nie kupisz, to jesteś naprawdę głupia, bo jest to podkład, który nie kosztuje dużo, a zwłaszcza jak ja ją kupiłam z tą zniżką minus dwadzieścia pięć, to już się w ogóle opłacało. W porównaniu oczywiście dużo, w porównaniu na przykład do Chanel, czy Dior, czy właśnie podkładów Guerlain, które moim zdaniem trzy razy robiłam podejście do podkładu Guerlain, który niestety jak dla mnie jest bardzo drogi, a na twarzy wygląda źle. Nie kryje, jest bardzo delikatny, praktycznie trzeba by było mieć idealną cerę, żeby wyglądać w nim fajnie, a chyba nie o to chodzi. Yy, więc jeżeli ma się tam jakieś przebarwienie, to on absolutnie tego nie przykrywa i bardzo szybko schodzi ze skóry, a ten podkład jest bardzo, bardzo lekki, ale jednocześnie świetnie kryje i to jest jego niesamowitym plusem. Więc yy, ma on wykończenie nie takie mokre, yy, nie takie świecące, że świeci mi się twarz, ale matowe.
Delikatnie półsatynowe, tak można powiedzieć. Pięknie nawilża też skórę, bo ja mam cerę suchą, która jest niestety skłonna do tego, że zimą ma suche skórki, to wygląda ohydnie. Także on przepięknie właśnie współgra z moją cerą, no i dodatkowo Ultra H D. Na zdjęciach wychodzi on niesamowicie, odbija światło lampy i ta cera wygląda po prostu hmm, błysk, przepięknie, uwielbiam ten podkład, jest to najlepszy podkład, jaki miałam i jeżeli jeszcze nie miałyście, to weźcie próbkę w Sephorze, bo to jest cudo. I ja mam w kolorze sto dwadzieścia pięć, równa się, to są takie dziwne odcienie, Y trzysta piętnaście, także jakbyście chciały przetestować, to weźcie sobie próbkę w Sephorze i naprawdę jeden z najlepszych produktów, jaki miałam. No i następny produkt jest to korektor z Yves Saint Laurent, inaczej Y S L, który, powiem Wam szczerze, nie kupiłabym go w cenie regularnej na pewno, bo jest to produkt po prostu kosmicznie drogi, kosmicznie i e, zastanawiałam się, czy wart jest swojej ceny. Mówię, Boże, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za korektor to jest strasznie dużo, e, ale sobie tak mówię, jest zniżka, minus dwadzieścia pięć, kiedy go przetestować, jak właśnie nie teraz, dlatego właśnie w Sephorze go zakupiłam. E, I co mi się spodobało, to to, że ja, słuchajcie, mam ostatnio niesamowite cienie, niesamowite, nie zdajecie sobie sprawy, jak ja wyglądam bez korektora, po prostu strasznie, jakbym, nie wiem, nie spała pięćdziesiąt nocy co najmniej, a to przez to, że mam taki czas niefajny dla siebie. I właśnie ten korektor robi z moją buzią cuda i po prostu ona wygląda świeżo i przepięknie. I dla mnie jest to najlepszy korektor, jaki do tej pory miałam. Ten z Chanel, który miałam ostatnio, był bardzo fajny, bardzo, bardzo fajny, ale co było jego niewątpliwym minusem, on skończył się w trybie po prostu natychmiastowym. Dwa miesiące go już nie było yy, i pod koniec już nawet nie mogłam wydłubać z tego opakowania nic. Tutaj podoba mi się to, że opakowanie jest fajne, bo jest tu pompeczka, pędzelek yy, i aplikuję tylko tyle produktu, ile chcę, czyli dwie pompeczki, koniec i więcej się tu nie wylewa, on bardzo dobrze się dozuje. Ładne opakowanie, chociaż ja za tą cenę zrobiłabym tu jeszcze jakiś fajny design, na przykład kosmetyki z Guerlain mają zdecydowanie moim zdaniem lepszy design, jeżeli chodzi właśnie o produkty. No ale dobra, niech się liczy tutaj produkt. Jedyny jego minus dwa i pół mililitra ma tylko, bardzo mało, ale zobaczymy, może y, sam produkt się obroni. Póki co jestem bardzo zadowolona. Niesamowite, mocne krycie, ale przy tym rozświetlona okolica oczu y, i nie, y, i nie ma takiej pudrowości pod okiem, czyli to oko wygląda młodo, nie jest, y, jest świeże, nie jest takie postarzone przez korektor, także bardzo, bardzo polecam Wam ten produkt. Kolejny produkt, również z firmy Make Up For Ever, to tusz.
e, który ma za zadanie pogrubienie. Ja już Wam kiedyś mówiłam, że moje rzęsy są długie, ale bardzo cienkie i w momencie, kiedy nie są one pogrubione, to wyglądają słabo, a w momencie, kiedy są pogrubione, to dla mnie yy, wygląda, przynajmniej dla mnie, idealnie yy, i już nic więcej nie potrzeba moim rzęsom. I ten yy, tusz świetnie pogrubia, ale przy okazji nie skleja, nie skleja rzęs i yy, one wyglądają bardzo naturalnie. Ja nie lubię takich tuszy, co są po prostu te rzęsy obciążone. I ten, który miałam ostatnio, Better Than Sex z Too Faced, był bardzo fajny. Jeszcze właściwie jeszcze go mam, troszkę już się kończy. Był bardzo fajny, ale on przy takim częstym używaniu mam wrażenie, że się robią takie grudy i bardzo skleja rzęsy i trzeba się troszkę nim napracować. A tutaj z tym tuszem nie macie żadnego problemu, bo on wydłuża rzęsy, pogrubia rzęsy i absolutnie ich nie skleja, dając piękne, naturalne wykończenie. Także bardzo polecam Wam ten produkt. Bardzo podoba mi się to, że ma też taką fajną, klasyczną szczoteczkę, taką jak w starych tuszach, zwykłe włosie, nie silikonowe, tylko zwykłe, gruba szczota. I oprócz tego, co chciałam jeszcze o nim powiedzieć, no opakowanie takie zwykłe, Make Up Forever no nie słynie z jakichś opakowań, nie wiem, ozdobnych, ale, ale jest przyjemny, nie jest, tak, nie jest to opakowanie jakieś rażące. Także co chciałam powiedzieć, no tusz nie kosztuje też bardzo dużo, z tą promocją minus dwadzieścia pięć to już w ogóle fajnie cenowo wyszło, także ten produkt polecam i ja go mam dzisiaj na oczkach. Nie wiem, czy z daleka będzie widać, ale rzęsy moim zdaniem są bardzo, bardzo fajne. Kolejnym ulubieńcem, którego jeszcze nie rozpakowałam od gwiazdki, jest firma L'Occitane. I teraz na pewno powiecie, ulubieniec nierozpakowany, to jak może być Twoim ulubieńcem? Ja już te kremy miałam, to nie jest moje pierwsze podejście do tych kremów, więc po prostu dużo o nich wiem i tylko po prostu chciałam Wam pokazać, jak oni pięknie pakują. Tak, tutaj w tym zestawie mamy akurat, bo to jest świąteczne wydanie, mamy um, krem z mleczkiem migdałowym, jest ten klasyczny z masłem shea dwudziestoprocentowym oraz e, mamy również e, piwonie. Te trzy kremiki do rąk, e, dla mnie nie ma lepszych, naprawdę nie ma lepszych. Ja testowałam wiele kremów do rąk i te są najlepsze, najlepiej nawilżają, szybko się wchłaniają, ręce są mięsiste, fajnie nawilżone, teraz w okresie zimowym to jest po prostu kompres dla rąk. E, tak, te kremy absolutnie mój faworyt. I jeszcze słuchajcie, ostatnio właśnie przy zamówieniu y, takim gwiazdkowym dostałam od firmy L'Occitane, y, no bo jestem w klubie ich, taką kosmetyczkę i tutaj w środku były Jeszcze właśnie dwa kremiki z tej firmy. Jeden to jest właśnie ta taka miniaturka tej piwoni, to mam już go właśnie w tamtym opakowaniu, ale tutaj jeszcze był kwiat wiśni, który Wam też polecam. Ten zapach to jest, mm, to jest taki słodki zapach, ale tak świeży i tak piękny, także właśnie te dwa Wam polecam. No i tutaj jeszcze w kosmetyczce były inne fajne rzeczy, to na przykład był woda toaletowa kwiat wiśni, też właśnie o tym zapachu tego kremu do rąk i jeszcze jakieś inne produkty, ale no mówię, fajnie traktują klientów, kiedy się jest w klubie, kiedy się często kupuje. Produkty są na wysokim poziomie, bardzo fajne, także polecam Wam firmę L'Occitane. No i e, trzeci produkt z firmy L'Occitane e, to taki zestaw, który dostałam na gwiazdkę, ja już Wam pokazywałam na Instagramie. E, I tutaj <laughs> naprawdę nie trzeba tego dużo testować, żeby stwierdzić, że to jest po prostu cud, dlatego już znalazł się w moim ulubieńcach. No nie chcę Wam, znaczy generalnie nic nie będę mówić o opakowaniu, bo jest po prostu samo za siebie mówię, że jest przepiękne, pięknie to jest spakowane. Wszystko po prostu, oj, rozwaliłam prawie. Wszystko jest tak ładnie zapakowane zawsze. Tutaj jest jeszcze taki żółty środek. Zobaczcie, o, w ten oto sposób. Papierek. Coś podobnie jak Big Glossy. I w środku produkty wyglądają o tak. Jeżeli chodzi o produkty właśnie z L'Occitane, to jeżeli chodzi o żele, balsamy, to też moim zdaniem te perfumowane pachną tak cudownie i tak długo utrzymują się na ciele, że to jest debeściak po prostu mój roku. I ja, słuchajcie, na gwiazdkę chciałam tylko ten oto perfumik, właściwie wodę toaletową z neroli i orchideą. Właśnie taki zapach. No a dostałam zestaw, więc bardzo się cieszę, bo jeszcze mogę przetestować sobie mleczko i mogę przetestować też żel. I tak, jeżeli chodzi o wodę toaletową, to już Wam pokazuję opakowanie takie i zobaczcie, jakie ładne, takie mm, szklane z różową poświatą, tutaj złoty sznurek, bardzo klasyczny, prosta buteleczka, przepiękna i zapach, zapach jest słodki, ale intensywny i bardzo długo utrzymuje się na ciele. Nie jest to taki pusty zapach, tylko zapach, który dojrzewa, który współgra ze skórą i w, w ciągu dnia, właśnie mówię, on się rozwija, on nie gaśnie, tylko on się jeszcze bardziej rozwija, także przecudowny zapach L'Occitane, właśnie Neroli i Orchidea. I z tego samego e, zapachu też mam, tak jak mówię, balsam e, i znaczy to jest żel, a tutaj mam balsam do ciała, także cała mogę się w tym wypachnieć, no i to, to jest po prostu cudo i bardzo polecam właśnie ten zapach, wąchnijcie sobie w L'Occitane, bo to jest cud.
I ostatnim produktem, który znalazł się w moich kosmetycznych ulubieńcach, jest to firma Yves Rocher. I znowu powiecie, zapakowane produkty nam pokazujesz, co to za ulubieńcy. Ja, ten produ- ja te produkty, tą serię kokosową, bo to jest właśnie kokosowa seria, używałam już bardzo, bardzo długi czas, praktycznie rok czy nawet więcej i polecam Wam <laughs> najbardziej wodę toaletową z tej serii. Ale właśnie mleczko i y, żel pod prysznic też z tej serii miałam i tutaj ktoś po prostu idealnie trafił y, w mój gust, ponieważ wybrał y, i mleczko, i balsam, i jeszcze mydełka, słuchajcie, i takie pieniące się kostki do kąpieli, więc cała będę pachnieć kokosem. Po prostu uwielbiam, słuchajcie, ten zapach, on jest intensywny, yy, pachnie się jak ciasto. Ja za każdym razem, jak się z kimś witam, to ktoś mówi, Boże, jak słodko pachniesz, albo pachniesz jak ciasto kokosowe, yy, ale zawsze ten zapach zwraca uwagę. No już tyle osób mi zwracało uwagę, yy, ale tak pozytywnie, że Boże, jak ładnie pachniesz, yy, że coś w tych produktach jest, także tą serię bardzo Wam polecam. I w skład tutaj tego zestawu, który Wam pokazywałam, wchodzi mleczko właśnie to kokosowe, o którym mówiłam. Go miałam i bardzo fajnie nawilża i zostawia taki delikatny, tłusty film, ale nie taki lepiący się do ubrań, co bardzo lubię. Mam też żel pod prysznic, który pozostawia delikatny taki zapach, nie jest on bardzo duszący i to bardzo w nim lubię. No i tutaj jeszcze były takie mydełka, ich szczerze mówiąc nie używałam nigdy, ale pachną tak samo cudownie jak cała reszta produktów, więc po prostu myślę, że to będzie coś fajnego. E, dajcie znać, może miałyście te mydełka i można je na pewno osobno też kupić, nie tylko w zestawie. I tutaj taka pieniąca kuleczka, czy to jest taki kwadracik, to się nazywa e, pastylka do kąpieli kokos, także to sobie wypróbuję, jeszcze tego nie miałam, ale wszystkie produkty tak mocno pachną kokosem, że ja już jestem zakochana, także bardzo polecam Wam tą serię. To już wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Oczywiście dajcie znać, czy miałyście coś z tych ulubieńców, bo może faktycznie są to ulubieńcy nie tylko moi. No i napiszcie, jacy byli Wasi ulubieńcy. Wszystko, co chcecie, piszcie zresztą w komentarzach. Polubcie film, jak Wam się podobał i subskrybujcie kanał, bo bardzo na to liczę, a staram się ostatnio nagrywać dla Was więcej filmów i lepszej jakości. Także mam nadzieję, że to docenicie. Buziaczki, do następnych filmów. Pa, pa!